Witam wszystkich. Jak już widzicie, w krewetkarium, w tym słoju, w wazonie czterolitrowym pojawiła się gałęzatka. Powiem Wam jedyne, co wiem na temat y, tego, tej roślinki, czegoś, co przypomina mechy, a jest glonem podobno, to, że bardzo lubią to krewetki. E, widziałem, że jest jakiś trend na tą gałęzatkę, bądź był. Kupiłem sobie taką z Invitala, dziesięć, dziesięć, za dziesięć złotych około sześć do siedmiu centymetrów obwodu. Się obwodu, no po przekątnej. Tak się to prezentuje. Gdybym teraz nie świecił lampą, to byłyby krewetki. U góry widzimy Molinezja z gubikiem sobie pływają. A krewetki tutaj na przykład na dole jest. Tam na gałęzatce też są, ale z tyłu, tak jak mówię, teraz lampą świecę, żebyście cokolwiek widzieli. No i z tego, co wyczytałem, to krewetki bardzo lubią tą gałęzatkę, lubią sobie na niej siedzieć. Bardziej chodzi o to, że z niej po prostu jedzą wiele, wiele różnych tam drobnoustrojów. Jest to po prostu bardziej jako pokarm niż jako roślinka. Ale to się tam może rozrosnąć jeszcze bardziej, może być jeszcze lepszym pokarmem, dlatego tutaj teraz mam krewetki karmię, więc zobaczymy, czy się uda rozmnożyć, czy nie. Myślę, że to jest tylko kwestia czasu. Korzonek dałem, żeby było. Podłoże mają, karmione są raz dziennie ostatecznie. Teraz ta gałęzatka, filc nie zawsze chodzi. Według mnie nawet nie musi tutaj chodzić tam. No i tak to się prezentuje taka gałęzatka. W sobotę już będzie film, jak, jak sobie urządziłem akwarium z korzeniami od pana rybki. Powiem wam, jakie jeszcze rośliny będę tam kupował. A już je aktualnie mam, jak to nagrywam, ale to dopiero zobaczycie za tydzień, jak sobie tam posadziłem te rośliny, więc to tyle. Dziękuję wam za oglądanie, za łapki w górę, za subskrypcję, za komentarze i pozdrawiam was. Do usłyszenia w następnym filmie.